Cześć, witajcie na kanale Ej, kto ma asystę? Ja nazywam się Bartek, a dzisiaj kolejna aktualizacja listy radarowej. Kolejka co prawda jeszcze się nie skończyła, bo przed nami mecz Arsenal-Everton, Saka musisz, ale my patrzymy już na kolejkę szesnastą. Nasza różnica, która miała być właśnie na tą kolejkę, odpaliła wcześniej i nie do końca wiem, czy to dobrze, czy to źle. Mówię tutaj o Bowenie. Zanim jednak pokażę Wam, kto doszedł, a kto opuścił naszą listę, zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Zaczynamy. Oczywiście zanim przejdziemy do naszych zawodników, szybkie przypomnienie zasad tej zabawy. Dzielimy zawodników na trzy tiery. W tierze pierwszym jest Sean Dyche i to oznacza, że kupujemy zawodnika. W tierze drugim Jurgen Klopp, czyli czekamy. I w tierze trzecim Ole Gunnar Solskjaer, usuwamy. Jesteśmy na takim etapie gry, gdzie bez obrońców premium ani rusz, chociaż ostatnie kolejki mocno tą tezę zweryfikowały, prawda? City po dwóch meczach, gdzie nie potrafili utrzymać czystego konta, wchodzą w bardzo łatwy i bardzo ładny kalendarz. Dlatego podwojenie ich defensorów wydaje się bardzo dobrym ruchem. Co prawda Walker nie zachwyca zwrotami ofensywnymi i dopiero w ostatnim meczu udało mu się zaliczyć asystę. Ale ostatnie pięć meczy to dwie stworzone bardzo dobre okazje dla kolegów i niestety tylko jeden strzał. Wydaje się być jednak pewniakiem do gry, chociaż jakieś rotacje oczywiście mogą się pojawić, jak to zazwyczaj bywa u Pepa, ale wolałbym mieć zdecydowanie jego w tym sezonie niż na przykład Diasa albo Laporte, bo tam na środku obrony są większe rotacje. Tier pierwszy i ja osobiście miałem go ściągnąć już na tą kolejkę, ale plany pokrzyżował mi Toney, który zachorował na COVID i to właśnie jego w pierwszej kolejności muszę wymienić. Cena Walkera to pięć i pół miliona, a posiadanie tylko siedem procent. Może być różnicą? To się okaże w najbliższych kolejkach. Armando Broja, ależ ten chłopak ma luz, słuchajcie. Obrońcy Brighton do tej pory nie potrafią się odkręcić. Był moment w tym sezonie, gdzie Broja wywalczył sobie miejsce w składzie, strzelił dwie bramki, ale potem przyszła pechowa kontuzja kostki. I teraz nie jestem do końca przekonany, czy to miejsce w pierwszej jedenastce już ma zagwarantowane. Armstrong i Adams to bardzo mocni konkurenci, chociaż na Liverpool Ralph potrafił znaleźć miejsce dla ich trójki. Trzy bardzo dobre okazje w dwieście trzydzieści osiem minut tylko i dwadzieścia cztery procent spodziewanego udziału przy bramce to bardzo fajne liczby. Cena pięć milionów brzmi jak promocja, a posiadanie tylko dwa procent. Terminarz średni, bo Arsenal i West Ham na wyjeździe nie wyglądają najlepiej, ale są też pozytywy, tak jak Brentford u siebie. Broja trafia do tiera drugiego. Myślę, że na niego warto poczekać i poobserwować Albańczyka dłużej i zobaczyć, czy na stałe wywalczy miejsce w składzie.
Joshua King to bardzo dobra, kolejna zresztą i tania opcja do przodu w naszych składach. Wydaje mi się, że lepsza niż Dennis. Dwa gole przy wskaźniku expected goals dwa sześćdziesiąt sześć, czterdzieści jeden procent spodziewanego udziału przy bramkach. Dla porównania Dennis ma trzydzieści cztery procent. Pięć doskonałych okazji, czyli średnio jedną na mecz, taką dobrą sytuację King ma. Dużo strzela, a co ważne, jest wykonawcą rzutów karnych w drużynie Watford. Myślę, że nawet przy zdrowym Sarze utrzyma to po wybryku właśnie tego zawodnika w meczu z United, gdzie nie strzelił dwóch karnych. Ogólnie podoba mi się Watford w ofensywie. Kreowali sytuację z Chelsea, kreowali także City, a przed nimi Brentford, Burnley i Crystal Palace, więc dlaczego miałoby się to zmienić? Jak wspomniałem wcześniej, przez chorobę Toneya King jest moim pierwszym transferem na kolejkę numer szesnaście. Tier pierwszy zdecydowanie. Kolejną zaletą to jego cena i posiadanie, czyli pięć i siedem miliona i pięć i osiem procent. Jeśli myślicie nad zmianą bramkarza, to na ratunek przychodzi nam David De Gea. Śmiało można powiedzieć, że jeśli nie on, to United wypadłoby jeszcze gorzej w dotychczasowych kolejkach. Niektórzy nawet mówią, że łapie formę sprzed lat. Fajnie by było zresztą. Zastanawiam się jednak, czy nowy trener Manchesteru jest na tyle dobrym trenerem, żeby w końcu United zaczęło łapać seryjnie te czyste konta, bo terminarz mają naprawdę znakomity. Norwich, Brentford, Brighton, Newcastle i Burnley w najbliższych pięciu spotkaniach napawają optymizmem. Ostatni mecz z Palace to jedyne czyste konto, które De Gea w ostatnich pięciu meczach zdołał utrzymać. Do tego dołożył dwadzieścia udanych interwencji. Cena jak na bramkarza bardzo, bardzo przyzwoita. Posiadanie niskie, więc dlaczego by nie? Ale jednak zachowajmy chłodną głowę i poczekajmy. Dlatego tier drugi najbardziej pasuje mi na tą chwilę do Davida De Gea. Podsumowując, w tierze pierwszym są drobne korekty. Przenosimy Bowena z drugiego tiera oraz dodajemy Walkera i Kinga. Pukki natomiast dostaje ostatnią szansę, trochę bolą te niewykorzystane dwie okazje w meczu ze Spurs, ale przynajmniej do tych sytuacji dochodzi. Watkins natomiast zagrał świetny mecz przeciwko Lisom, niestety ogromny pech i nie udało mu się zdobyć bramki. A o Bernardo Silvie to nie ma co wspominać, ten zawodnik wszystko co teraz dotknie to zamienia w bramkę albo asystę. Do drugiego tiera przenosimy Reguilona i Maddisona, oboje z drobnymi urazami, niby powinno być ok, ale chyba nie warto ryzykować i ich kupować do naszych składów. Dodajemy Broję i D G, natomiast do Ole Gunnara wrzucamy Cornet i Trossarda, którzy nabawili się poważnych urazów. Trossard problemy z łokciem i prawdopodobnie dłuższa przerwa, a szkoda, bo wyglądał naprawdę dobrze. Jedyne zaskoczenie z tego tieru tak naprawdę to oszust Mbeumo, który w końcu coś oddał, asysta w meczu z Leeds, Ale nie zmienia to mojego zdania, że jest w dobrym miejscu, czyli w tierze trzecim. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał, a jeśli tak było, to doskonale wiecie, co z tym zrobić. Jutro pojawi się przegląd pola i to nie z byle kim, dlatego uderzcie w dzwonek, a nie będziecie zawiedzeni. Jeśli macie jakąś swoją listę, dajcie znać w komentarzu i serdecznie Was zapraszam do dołączenia do naszego serwera Discord, gdzie znajdziecie mnóstwo przeróżnych opcji, od botów ze statystykami do przypomnień o deadline'ach, a także o zmianach cen zawodników. Trzymajcie się, cześć!